Ale nudy.
Ej, wiesz, co mi się przypomniało?
No.
Musimy kupić nowe auto.
A, faktycznie. Chodźmy do naszego starego auta.
To nasze stare auto. Musimy się z nim pożegnać.
No.
To pa auto.
Papa. Jesteśmy w sklepie z autami.
Dzień dobry.
Dobry.
Ej, czego chcecie? No, chcemy wejść do sklepu z autami? No, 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 no dobrze, dobrze. Zapraszam.
Dzień dobry. Chcemy kupić auto. Najlepiej dwuosobowe.
Dobry, dobry. Przepraszam. Nie mamy już aut dwuosobowych. Przykro mi, ale jest jedno kozackie auto, ale jednoosobowe. No dobrze, a czy możemy je zobaczyć? Tak jasne, zapraszam za mną.
O, bierzemy.
A ile ona kosztuje? Normalnie kosztuje dwa miliony, ale mogę wam zejść z ceny. O osiemset złotych, osiemset złotych, tak, tak, tak.
O, poprosimy o zejście z ceny.
A, i jeszcze jedno. Chcielibyśmy oddać nasze stare auto. Seba, chodź na chwilę. Tak, szefie? O, dzięki za auto, naprawię je.
Oto pieniądze.
Dzięki, do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Super auto, ale mega drogie.
No.
A tak w ogóle, hejka, zwierzątka.
Hej.
Fajne kupiliśmy auto? Dobijamy dziesięć subów. Pa, pa!